Udajemy się na normalną dzielnicę mieszkalną. Chcieliśmy zobaczyć, jak żyją prawdziwi Kijowianie, ci normalni, nie ci, którzy mają mnóstwo pieniędzy, tylko ci, którzy żyją tu na co dzień, pracują, egzystują i próbują wiązać koniec z końcem. Wrzucamy, czekaj. No, masz. Ja trafiłem akurat do urządzenia, które nie ma wrzutki, ale już wam pokazuję. Pani popsuła. Teraz ja. Pyk. Wchodzimy i idziemy sobie dalej. Rozglądam się, żeby nie trafić na sympatyków stwierdzenia u nas na dzielni. Żeby się nie okazało w pewnym momencie, że jesteśmy tutaj intruzami i trzeba pokazać nam, którędy należy opuścić to miejsce. Witajcie panie i panowie, jesteśmy w Kijowie. Mówię jesteśmy, bo tu jest Łukasz. Łukasza poznajecie, weź pomachaj chociaż. Łukasza poznajecie z holenderskiej wyprawy podróże za stówę. Tym razem Kijów. Po powrocie z Czarnobyla postanowiliśmy zobaczyć co nieco w Kijowie. I to nie mówię w tej chwili o podobnym odcinku do tego, który robiłem specjalnie dla was. Tędy Łukasz. Zrobiłem specjalnie dla was z Kijowa, czyli zabytkowy. Co prawda będziemy przechodzić przez Kreszciatik, będziemy przechodzić przez Lesi Ukrainki, ale zdecydowanie dzisiaj udajemy się na normalną dzielnicę mieszkalną. Chcieliśmy zobaczyć, jak żyją prawdziwi Kijowianie, ci normalni, nie ci, którzy mają mnóstwo pieniędzy, tylko ci, którzy żyją tu na co dzień, pracują, egzystują i próbują wiązać koniec z końcem. W tej chwili ciągle jeszcze idziemy w centrum, bo tu też mamy swoje lokum codzienne. No i zasuwamy na stację metra, stamtąd pojedziemy na jedną ze wschodnich dzielnic, wschodnich w stosunku do Dniepru oczywiście. I będziemy chcieli tam znaleźć jakieś ciekawe, ciekawe miejsca. Na pewno jest tam osiedle normalnych ludzi, jak wspominałem, także będziemy mieli okazję poznać ich życie. Przy okazji za moimi plecami zaraz zobaczycie sklep Roshen, o którym wam też kilkakrotnie wspominałem. Jest to sklep byłego prezydenta Poroszenki. A my właśnie idziemy główną ulicą Lesi Ukrainki. To jest Kreszciatik, to jest główna dzielnica Kijowa. Zresztą obejrzyjcie sobie, jak to wygląda. Co prawda jest listopad i temperatura dosyć niska, kolorów raczej niewiele, co nie zmienia faktu, że robi to niesamowite wrażenie. No to rozpoczynamy, witajcie.
No i dobrze, ten sygnał oznacza, że właśnie dochodzimy do metra. Wejście. Wchodzimy, tutaj trzeba kupić bilety. Można kupić również bilety w automatach, ale my dojdziemy do kasy i kupimy sobie w kasie. Idziemy po bilety. Kupiliśmy bilety, <laughs> właściwie takie specjalne żetoniki, nie będzie widać. I z tym żetonikiem podchodzimy do urządzenia. Wrzucamy, czekaj. No, tu masz. Ja trafiłem akurat do urządzenia, które nie ma wrzutki, ale już wam pokazuję. Pani popsuła. Teraz ja. Pyk. Wchodzimy i idziemy sobie dalej. Wchodzimy na schody ruchome, których i tak nie będę w stanie wam pokazać, bo wygląda to w ten sposób. I tymi schodami zjeżdżamy właśnie do miejsca, skąd wsiądziemy w metro i tym metrem przemieścimy się na dzielnicę, o której wam nieco wcześniej wspominałem.
20 minut jazdy od centrum Kijowa. Jesteśmy na... Sorry. <laughs> Jesteśmy na Czernichowskiej, właśnie mało brakowało, bym panią potrącił. No i jesteśmy w prawdziwym Kijowie. W miejscu, gdzie kończy się blichtr, kończy się wszelkiego rodzaju kolory. Tu zaczyna się prawdziwe, całkiem biedne życie. I tą część właśnie chciałbym wam pokazać. Tutaj kawa jest dużo tańsza, tu jedzenie jest dużo tańsze, a czy to ciuchy, czy ewentualnie różnego rodzaju kosmetyki, to są już po prostu podróbki. Tutaj nie ma oryginałów, tu nie ma sklepów firmowych, za to jest koloryt tego miasta. Tu są prawdziwi ludzie, tu są ludzie, którzy walczą praktycznie o przetrwanie w wielu wypadkach. No i wygląda to zupełnie inaczej. Zresztą zobaczcie. Łukasz właśnie przed chwilą stwierdził, przecież nie ma tu takich jakichś słabych aut, takiego kiczu. Tu są przede wszystkim takie auta jak u nas. No rzeczywiście, ale jest też mieszanka, bo stoi stara, zdezelowana Astra, a zaraz obok stoi Range Rover. Mamy blok, który został ewidentnie niedawno wybudowany po mojej lewej stronie, natomiast po prawej stronie stare, stare budynki. Przedzieramy się tutaj między tymi budynkami. Są również ludzie, którzy zbierają, grzebią w śmietnikach, zbierają śmieci, wyciągają coś, żeby zjeść, a z drugiej strony są ludzie, których stać na naprawdę wiele. To tak właśnie wygląda Kijów i zresztą nie tylko Kijów. Na Ukrainie rozwarstwienie jest niesamowicie duże.
Sami możecie zobaczyć, że ten rejon, takie osiedle nazwijmy to, otoczone jest wysokimi blokami, natomiast w środku niska zabudowa, budynki trzypiętrowe. Miałem okazję kilkakrotnie gościć w takich mieszkaniach. No muszę powiedzieć, że stan w zależności od zasobności portfela jest albo masakrycznie słaby, albo całkiem niezły. Ale to tak jak mówię, w zależności od tego, ile właściciel zarabia. Klimat niesamowity. Oczywiście dodając do tego fakt, że na przykład na tych ławeczkach często odbywają się różnego rodzaju imprezy, ale to daje tylko i wyłącznie kolorytu. Zobaczcie, po mojej prawej, po waszej lewej stronie za chwilę będziecie widzieć klatka schodowa, w której są już drewniane, plastikowe okna, natomiast ciągle jeszcze w wielu, wielu oknach widać nie dość, że drewno, to powybijane szyby. Tak tu żyją ludzie. To jest aż tak dziwnie powiedzieć, ale koloryt tego miejsca. Nie ukrywam, że tak się trochę rozglądam, nie będąc dokładnie pewny, czy to jest bezpieczne, co w tej chwili robimy, ale ciekawość jest jednak większa i stwierdziliśmy, że przejdziemy się tutaj i obejrzymy ten właśnie klimat. Jesteśmy w środku tego osiedla domów 3-4-piętrowych. Tu akurat 4, tam były 3-piętrowe. Całkiem fajne to wszystko jest. Pewnie jak jest tutaj ciepło, pewnie jak jest tutaj lato, jak jest dużo zieleni, wygląda to dużo przyjaźniej. Natomiast w tej chwili no tak sobie. Gdzieniegdzie plastikowe okna, gdzieniegdzie drewniane, mieszanka dosyć spora, auta stojące, stary Opel, no może nie jedynka, ale dwójka, a zaraz obok Range Rover, zaraz obok naprawdę dobre auto. To właśnie będę mijał za momencik Opla Kadetta. <laughs> Drodzy Państwo, nie wiem, czy u nas jeszcze takie są. Taki troszkę skansen. Kolejny samochód widać, że malowany sprayem i gdzieś tam w pewnych momentach nawet spawany sposobem domowym lub skręcany. I jeszcze ciągle płyty azbestowe, blacha falista poukładane na klatkach schodowych przy wejściach. Ale to jest właśnie urok. To jest właśnie urok Kijowa.
No i proszę bardzo, trzeba było najpierw przejść szlakiem, szlakiem, drogą sześciopasmową, ale żeby przejść na drugą stronę, trzeba było skorzystać z przejścia dla pieszych. Jako że idę dosyć szybko, kamera okazało się nie była włączona, także wejście robię po raz drugi, ale za moimi plecami widzicie przejście podziemne, przejście dla pieszych, ciemno na maksa. Tutaj przydałaby się latarka, a my się wbijamy w kolejną część. Tutaj Łukasz. Się wbijamy w kolejną część takiego osiedla mieszkaniowego. Za moimi plecami widzicie właśnie drogę, o której wspominałem. Idziemy między budynkami, w których no jest dosyć dużo różności, rozwarstwienia. Z jednej strony całkiem bogato, z drugiej strony całkiem biednie. Ale chciałbym zauważyć, że tak naprawdę ludzie, którzy tutaj mieszkają, ludzie, których spotykamy gdzieś po drodze, z którymi rozmawiamy, są naprawdę bardzo sympatyczni ludzie, uśmiechają się, słysząc o tym, że jesteśmy z Polski. Najczęściej mówią, że ich brat, siostra, znajomy, przyjaciel, kuzynka pracują w Polsce. Wchodzimy właśnie w tej chwili, zobaczcie, tak jak gdyby za winkiel z drugiej strony. To nie jest strona od ulicy, tylko strona, gdzie mieszkańcy najczęściej stawiają samochody. Zobaczcie, dużo drewna i tu już plastiku praktycznie nie widać. Dopiero przy końcu ta budka jest tak zrobiona, ten balkon jest tak zrobiony, żeby był dobrze zrobiony, plastikowe okna, plastikowe elementy. Natomiast większość z nich jest, no nie ukrywajmy, bardzo biednych, nawet ocieplenia, jak widać z tej strony, zobaczcie, na górze. Robią sobie poszczególne mieszkania tak naprawdę. Poszczególni mieszkańcy. W wielu miejscach powybijane szyby, ale kończąc myśl, bardzo wielu Ukraińców chwali się tym, że znają Polskę, że byli w Polsce, że pracowali, że mają znajomych, mają przyjaciół, także naprawdę wielokrotnie słysząc, a odkąd wy przyjechali? Z Polski. Polaki! O, хорошо! I zaczyna się rozmowa, bo oni chcą z nami rozmawiać, oni nas naprawdę lubią. Często spotykam się z pytaniem, a wy nas nie lubicie.
Odpowiadam, nie wiem dlaczego mamy was nie lubić. A, bo myśmy trochę złego wam zrobili. Oni mają świadomość tego, drodzy moi. To, co się dzieje w telewizji, te informacje, które do nas docierają, to nie są do końca takie informacje. Ukraińcy, z mojego doświadczenia wiem, że to są naprawdę bardzo fajni, bardzo ciepli i sympatyczni ludzie, którzy pragną kontaktu z Europą, pragną kontaktu również z Polską. Lecimy dalej. Chciałem wam jeszcze pokazać sporo, nie tylko gadać cały czas. I znów wbiliśmy się między bloczki. Tutaj trochę więcej remontów trwa. Place zabaw całkiem nowe w niektórych wypadkach. No ale rzeczywiście ubóstwo widać tutaj na każdym kroku. Tyle, że właśnie na tym nam zależało, żeby wejść tutaj w takie boczne uliczki, boczne drogi. Rozglądam się, żeby nie trafić na sympatyków stwierdzenia u nas na dzielni. Żeby się nie okazało w pewnym momencie, że jesteśmy tutaj intruzami i trzeba pokazać nam, którędy należy opuścić to miejsce. Bo my go wcale opuścić nie chcemy. Przy okazji muszę wam powiedzieć, że mijamy czasami osobniki, które mogą świadczyć o tym, że alkohol to wróg. Może spowodować naprawdę nieodwracalne skutki w organizmie. Idziemy właśnie z drugiej strony tego ciągu. Zobaczcie. <laughs> Ładny samochód. Piesek na nas czeka. Idziemy właśnie z drugiej strony tego ciągu domów, bloczków czteropiętrowych. I tak to wygląda od dupy strony, delikatnie mówiąc. Czyli od strony, gdzie nikomu już nie zależy na tym, aby wyglądało to dobrze. To ma wyglądać, jak wygląda. I tak się zastanawialiśmy. Są miejsca, które są odnowione bardzo ładnie, ale jest wiele miejsc, tak jak to w tej chwili zobaczycie po waszej prawej, po mojej lewej stronie, jak różnorodne potrafią być balkony. Teraz widzimy takie drewniane, niektóre zadbane, niektóre niezadbane, natomiast już w tym momencie będą z plastikowymi oknami, dobrze, ładnie obudowane i wyremontowane, najprawdopodobniej zrobione na zlecenie. I tutaj plac zabaw, będzie widać? Będzie widać. Plac zabaw, widać, że nowej konstrukcji, nowej produkcji.
Obok boisko, wylany asfalcik. No, prezentuje się to całkiem ładnie. Natomiast takie bloczki poustawiane na dużych odległościach, myślę, że co najmniej kilkanaście numerów, z tyłu wyglądają dużo ciekawiej.